mokry ubrany niż nagi przed Panem Jezusem, nie?
Okay. Maryjo, ty powiedz. To się nazywa Ewangelia?
To wszystko byśmy przeczytali może, nie?
Coś ty.
No bo wiesz, czytania są jako całość, nie?
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, siemasz.
Dzisiaj Stwórcy o słowie.
No to nie sądzę.
Ale to wchodzi do odcinka? Czy po prostu czytamy? Nie, dobra.
Ja bym przeczytał, żebyśmy zobaczyli, co Pan Bóg chce powiedzieć.
Dobra.
Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Gdy Piotr i Jan przemawiali do ludu, po uzdrowieniu chromego, podeszli do nich kapłani i dowódca straży świątynnej oraz saduceusze, oburzeni, że nauczają lud i głoszą zmartwychwstanie umarłych w Jezusie. Zatrzymali ich i oddali pod straż aż do następnego dnia, bo już był wieczór. A wielu z tych, którzy słyszeli naukę, uwierzyło. Liczba mężczyzn sięgała 5000. Następnego dnia zebrali się ich przełożeni i starsi i uczeni w Jeruzalem. Arcykapłan Annasz, Kajfasz, Jan, Aleksander i ilu ich było z rodu arcykapłańskiego. Postawiwszy ich pośrodku, pytali: czyją mocą albo w czyim imieniu uczyniliście to? Wtedy Piotr, napełniony Duchem Świętym, powiedział do nich: przełożeni ludu i starsi, jeżeli przesłuchujecie nas dzisiaj w sprawie dobrodziejstwa, dzięki któremu chory człowiek odzyskał zdrowie, to niech będzie wam wiadomo, wam wszystkim i całemu ludowi Izraela, że w imię Jezusa Chrystusa Nazarejczyka, którego wy ukrzyżowaliście, a którego Bóg wskrzesił z martwych, że dzięki niemu ten człowiek stanął przed wami zdrowy. On jest kamieniem odrzuconym przez was budujących, tym, który stał się głowicą węgła i nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, przez które mogliby żyć zbawieni. Oto Słowo Boże.
Moglibyśmy być zbawieni. Amen.
Amen.
Alleluja. Kamień wzgardzony stał się fundamentem.
Moglibyśmy być zbawieni.
Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki.
Nie śpiewasz?
<laughs> Niech dom Izraela głosi Jego łaska na wieki. Niech wyznawcy Pana głoszą Jego łaska na wieki.
Kamień wzgardzony stał się fundamentem.
Kamień stał się fundamentem. Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się nim i weselmy. O Panie, kamień wzgardzony stał się fundamentem.
Stał się fundamentem.
O Panie, Ty nas wybaw, pomyślność nam daj, o Panie, błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie, błogosławimy wam z Pańskiego domu, Pan jest Bogiem i daje nam światło. Kamień wzgardzony stał się fundamentem.
Alleluja, alleluja, alleluja. Oto dzień, który Pan uczynił
Radujmy się nim i weselmy.
i weselmy. Ewangelia.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus znowu ukazał się nad jeziorem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon, Piotr, Tomasz, zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie ułowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: dzieci, macie coś do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus umiłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi, i rzucił się wpław do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łódką, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około 200 łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli rozłożone ognisko, a na nim ułożoną rybę oraz chleb. <clears throat> Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, które teraz złowiliście. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie 153. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tak.
Stwórcy o słowie? Można by tak powiedzieć. 2 miesiące, 200 łokci, wszystko dwójka z przodu i nas dwóch.
Nie wszystko dwójka, ale tak, nas dwóch.
Tak.
Niewątpliwie. Chociaż właściwie nas trzech.
Panie Boże, oby to była prawda.
Nie no, on jest, a czy go dopuścimy do głosu, to... <laughs> Mhm.
Co cię dotyka z liturgii słowa dzisiaj, panie Adrianie?
Już ci mówię, co zwróciło moją uwagę dzisiaj.
Tak.
Pierwsza rzecz, która zwróciła moją uwagę, to jest... Trochę na nowo usłyszałem dzisiaj to odrzucenie kamienia, na którym Pan Bóg buduje. Nie jest to nowa informacja w moim życiu, ale ciągle bardzo aktualna, że rzeczy, których ja sam nie chcę i które odrzucam, które są No właśnie, w tej przestrzeni On wykorzystuje, żeby zbudować na nich najlepsze rzeczy we mnie.
Mhm.
Nie? Nic mnie tak nie rozwija w moim życiu, jak rzeczy, co do których proszę Go, żeby je zabrał.
Mhm.
Nie?
Mhm.
Żeby ich nie było. Takie mam doświadczenie i to od lat. I ciągle jest ta sama sytuacja, że ja ciągle Go proszę, żeby coś mnie nie dotykało, nie?
Ciekawa sprawa.
Żeby zabrał jakiś kielich, żeby coś bardzo trudnego jakby się nie działo, a z drugiej strony to jest przestrzeń, w której muszę się najbardziej rozwinąć, żeby to w ogóle dźwignąć, pójść dalej, też w której widzę własną biedę nieraz i się muszę po prostu z czegoś nawrócić i tak dalej.
Mhm.
To jest jakby jedna rzecz, którą zobaczyłem. A druga rzecz to jest całe dzieje apostolskie i Ewangelia w tym fragmencie też, ona jest tak plastyczna, jak jakaś książka fabularna. Nie? To się czyta, jak Szósty kiedyś mówił, że dzieje apostolskie są jak kryminał momentami i to fakt.
Mhm.
I to jest tak do bólu ludzkie, że oni byli rozczarowani, bo nic nie mogli ułowić. Przyszedł Pan Jezus, macie ryby? Nie, no jakby nie mamy. No to zarzućcie, a no to przyjdziemy. No wiesz, to jest taki dialog, wszystko jest takie nie bardzo górnolotne i nadmuchane i takie trudne też i tak dalej.
Mhm. Mhm.
To jest taka bardzo przyziemna sytuacja, no nie, z Panem Jezusem.
Mhm.
I ten Szymon Piotr, który się ubiera nie wiedzieć czemu, zamiast rozbierać do pływania. I jakby, wiesz, to takie fragmenty, które też zwracają uwagę, ale nie bardzo wiem, co Pan Bóg przez to mówi.
Ty nie zwróciłem na to uwagi nigdy.
No, że on się ubrał, nie? W sensie miał ten, żeby zamoczyć ciuchy, nie?
Tak.
Zamiast je zaraz ubrać po wyjściu, no to ten.
Tak.
Druga rzecz to jest, przypomniały mi się te ryby, które są razem z tą rybą, którą Pan Jezus ma, no to jest to 77 i 77, nie?
Tak. Tak.
Ale też, czyli to, co Wielki Szu już wspominał.
Szósty o tym mówił, no.
Ale bardzo też mi się podoba i tego nie zauważyłem wcześniej, w sensie nie zwróciłem na to uwagi, że za każdym razem, jak Jezus po zmartwychwstaniu się, nie wiem czy za każdym, ale tu na pewno, z uczniami do Emaus na pewno i chyba w innych przypadkach też, że Jezus nawet jak ma, wiesz, on karmi, nie? W sensie on tak jak na ostatniej wieczerzy karmi i nas karmi, to on przychodzi i on podaje im chleb i rybę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie jest tak, że oni sobie biorą, nie?
Mhm. Albo mówi, żeby mu zrobili, nie?
Tylko on im... No właśnie.
Niewiasto, czy możesz mi tam nalać wody, no nie?
Tak.
To nie, że on jej nalewał, tylko...
Tak, tak. On staje jako sługa, ale też podaje im jedzenie. W sensie to jakby bierzcie i jedzcie, nie?
Mhm. Mhm.
Tu jest też z tym chlebem kawałek Eucharystii, nie?
O kurka, ciekawe. Mhm, mhm.
Tak to po prostu odebrałem, że tam można to zobaczyć.
Mhm, mhm.
No.
No ciekawe rzeczy. Ja mam może dwie drobne, bo popatrz. Pierwsze, co mnie zwróciło na mnie uwagę, to jest początek pierwszego czytania. Często jest w ogóle tak, ja się ostatnio jakby łapię, że ja zaczynam jarzyć w liturgii słowa dopiero od drugiego albo trzeciego zdania, wiesz, albo pamiętam od drugiego czy trzeciego zdania, a w pierwszym są rzeczy kluczowe, no nie?
Mhm. Mhm.
Wiesz, o co chodzi, nie? Że wydarzyło się coś, później tam zwraca uwagę w Dziejach Apostolskich, kto napisał Dzieje Apostolskie? Chyba święty Jan też, nie?
Mhm.
Niech tu jakiś katecheta się odezwie. Ja mówi tak, gdy Piotr i Jan przemawiali do ludu po uzdrowieniu chromego, podeszli do nich kapłani i dowódca i zaczęli dymić, no nie, oburzeni, że nauczają lud i głoszą zmartwychwstanie umarłych w Jezusie.
Mhm.
Nie?
Mhm.
Oni byli oburzeni tym, że oni głoszą, ale wcześniej kogoś uzdrowili, no nie? Czyli tak, są goście w służbie, <coughs> dzieje się ewidentnie coś dobrego i ktoś przychodzi do ciebie i kwestionuje to, co ty robisz, czyli oni tu nie zakwestionowali tego, że jakby nie dymili o to, że chłop zaczął chodzić, nie?
Mhm.
Uzdrowienie podeszli do nie?
Tak, nie dymili o uzdrowienie.
Nie dymili o uzdrowienie, tylko jakim prawem głoszą zmartwychwstanie i nauczają o Panu Jezusie, nie?
Bo wiesz, kto to był Saduceusze?
No.
Ty kojarzysz, kto to był Saduceusze?
Nie.
To byli uczeni, którzy, w sensie, nie wiem czy uczeni, ale to byli ludzie, którzy nie wierzyli w zmartwychwstanie. W sensie konkretnie w tą, bo to nie było tak, że Żydzi odrzucali zmartwychwstanie jako takie, no bo oni wynikało, ale była też taka frakcja wśród Żydów, która nie wierzyła w zmartwychwstanie.
Mhm. Mhm. Mhm.
W ogóle, nie? Nawet jakby w tym, że Żydzi tam czytali z Starego Testamentu, z Pięcioksiągu i tak dalej, czytali zapowiedź zmartwychwstania umarłych, no nie?
Mhm. Tak. Aha. Aha, aha.
Natomiast oni w to nie wierzyli. W jakiś sposób.
A to widzisz, to...
No i jakby stąd jakby ten bunt jest związany też z Saduceuszami, bo oni są konkretnie o tym. Ich całe jakby, oni są dlatego Saduceuszami, że w to nie wierzą. Rozumiesz? W sensie jakby to, jeżeli dobrze to rozumiem, możliwe, że się mylę, także tam pozdrawiam wszystkich, którzy lepiej znają.
Ale załóżmy, że... Tak, no ale zakładając, że dobrze to wyłożyłeś, stary, to mi się przypominają dwie historie.
No. No.
Pierwsza śmieszna, druga trochę mniej.
Mhm.
Pierwsza śmieszna to jest taka, że ja ostatnio na mszy dziecięcej próbowałem Kościół nauczyć, żeby zaśpiewali to Maryjo, ty powiedz. To się nazywa...
Ta para powiedziała.
Jak się to... Ała, Jan Zmartwychwstałego. Tylko jak się nazywa ten fragment? On się nazywa... No, to, co się śpiewa między drugim czytaniem a Ewangelią w okresie wielkanocnym. Superowa opowieść właśnie o tym, o tym, jak uwierzyli w zmartwychwstanie, no nie?
A to jest w ogóle do Marii Magdaleny. Ja zawsze przeoczałem fakt, że to jest Maria Magdalena, a nie Maria Matka Boża.
A może?
No przecież ona widziała grób otwarty i przyszła do grobu.
O kurde mole. Aha, no tak, bo Maryja nie poszła, bo wierzyła, że zmartwychwstał.
No właśnie, ale każdy jak słyszy w pieśni Mario, no to słyszy Matkę Bożą, nie?
Ale numery, stary.
A to jest przecież Maria Magdalena tam.
Ty, no i słuchaj, ja wtedy, żeby rozruszać tych ludzi na kościele, mówię, a w ogóle to powiedzcie mi, kto wierzy w to, że Chrystus prawdziwie zmartwychwstał?
No.
I 3 osoby podniosły rękę, a pełny kościół ludzi, nie?
Aha. Wstyd.
3 osoby podniosły.
Wstyd w nich, nie?
I teraz pewnie część ze wstydu, ale zadajmy sobie pytanie, czy my wierzymy rzeczywiście w takie kiwki?
Blokada.
To nie jest temat na ten odcinek, no nie? Czy w ogóle ten lud, który tłumnie przyjeżdża, żeby chrzcić wodę piwniczankę z poprzedniego odcinka, albo z następnego, zależy jak to puścimy, żeby chrzcić wodę piwniczankę po to, żeby być uzdrowionym chromym, czy rzeczywiście wierzy w zmartwychwstanie?
Mhm.
Czy Chrystus prawdziwie zmartwychwstał? Oczywiście, kurde, wierzę, nie?
<laughs>
Wierzę. Bo
No.
teraz przechodzimy do drugiej rzeczy, bo jakby ci te same chłopaki, tu się dzieje rzecz po zesłaniu Ducha Świętego, nie?
To.
Ale przed zesłaniem Ducha Świętego wydygane chłopaki, którzy robią cofkę o 3 lata wstecz, łowią ryby.
Mhm. Siedzą zamknięci w obawie przed Żydami, nie? Tak. Robią sieci.
Piotr, kurde, nie wierzy w to, że Pan Bóg mógłby mu przebaczyć, więc przypuszczam, dlatego zaczyna się ubierać zamiast rozbierać, bo mu się, rozumiesz, wszystko popieprzyło z emocji, bo on, kurde, chce do niego dopłynąć.
Znaczy, możliwe też, że ten wstyd, o którym mówisz, że on nie chce być, woli być mokry ubrany niż nagi przed Panem Jezusem, nie?
<clears throat> Okej, o, no to jeszcze ciekawiej, no nie? Ale sytuacja, w której te chłopaki wracają z powrotem do rzeczy, czyli do rzeczy, z których wyciągnął ich Pan Bóg, no nie? Czyli oni tak naprawdę nie uwierzyli, no bo my teraz mówimy, kto u was w kościele wierzy, że Chrystus prawdziwie zmartwychwstał?
Mhm.
I podnoszą ręce 3 osoby. Ale te chłopaki przecież, a szczególnie Peter, to Pan Jezus im przez te 3 lata nieraz mówił o tym, że zostanie uwięziony, zabity i zmartwychwstanie. I to jest tak, jakby oni puszczali to wszystko, wiesz, chuc mita, chuc do mózgu daleko,
Tak. Znaczy wiesz, <laughs> nie, to jakby, no.
bo jak się realizują słowa, to oni stwierdzają, kurde, tak jak te chłopaki jak szli wracali, gdzie oni to wracali, co ich Pan Jezus spotyka w drodze i oni mówią, kim on był, do Emaus idą, kim on był, oni mówią, był prorokiem.
No to Emaus. To Emaus, tak. Że rozpoznali go przy łamaniu chleba dopiero.
Przy łamaniu go rozpoznali, ale słuchaj, ale on ich pyta, a to w takim razie kim był?
A cały dzień im opowiadał.
A on mówią, ty chyba nie kojarzysz, kim był ten gość, którego ostatnio ukrzyżowali, był znanym prorokiem.
Tak.
On nie był prorokiem, no nie?
Tak.
Oni sami wyznawali w nim Chrystusa i teraz opowiadają innym, że był prorokiem, tu robią cofkę, wracają do ryb.
Tak. Tak. No ale wiesz, skąd to się bierze? To jest w ogóle bardzo logiczne. To jest bardzo logiczne.
Jasny pier.
Popatrz, masz rzeczy, bo to jest tak. Pan Jezus mówi im bardzo wprost rzeczy o tym, co się wydarzy, ale oni nie mają Ducha Świętego.
Tak?
No bo oni nie są w stanie, dlatego Jezus mówi, że pożyteczne dla nich jest, aby przyszedł Pocieszyciel, bo oni bez tego nie są w stanie przyjąć i wydaje mi się, że jakby to takie gadanie w kościele, jak to się mówi, że bez Ducha Świętego nie jestem w stanie powiedzieć, że Chrystus jest Panem.
Chrystus jest Panem.
No nie? To się trochę bierze stąd, w sensie powiedzieć pewnie byłbym w stanie, nie pytanie, czy to się bierze z serca, ale jakby to jest to, że oni nie są w stanie, tak mi się wydaje, że bez Ducha Świętego, słysząc wprost od Pana Jezusa, widząc cuda i tak dalej, oni jeszcze nie są w stanie połączyć kropek. Że to Duch Święty musi wejść, żeby to wszystko jakby spiąć w całość, nie?
Mhm.
Że w Starym Testamencie przez cały czas Jezus był zapowiadany, Jezus przychodzi i Żydzi nie są w stanie tego przyjąć, nie?
Mhm. Mhm.
I jakby tak, wiesz, ufam, jak to mówimy, nie?
Mhm.
Że cały ruch Żydów mesjańskich i Żydów, którzy się nawracają i zaczynają jakby sami z siebie, czy przez objawienie widzieć, że Jezus to Jezus i że jest Mesjaszem i się konwertować, nawracać, no pokazuje, że w nich działa Duch Święty, nie?
Tak.
Ich dotyka Duch Święty, bo bez Ducha Świętego nie są w stanie.
Mhm.
I to jest klucz, nie? W sensie, że oni są przed Duchem Świętym i po Duchu Świętym i to są różni ludzie.
Mega, mega. Mhm, mhm.
A mnie jeszcze zwróciła uwagę w tej Ewangelii
No, ciekawa sprawa.
inna rzecz, że oni, to jest bardzo ciekawy sposób w ogóle rozmowy z ludźmi, którzy mają do ciebie wąty w związku z twoją służbą w Panu, nie?
Tak.
Bo popatrz, oni przyszli i faktycznie mieli wąty bezpośrednio o to, czy jest zmartwychwstanie.
Już to zobaczymy.
Że głoszą zmartwychwstanie, nie?
Mhm.
A chłopaki zamiast, Piotrek i Janek, zamiast z nimi dyskutować o tym i wykładać im pisma, i też mogli, nie?
Aha.
Bo duch by im jakby, wydaje mi się, takie tam jest powiedziane, że mają się nie martwić, co mają im mówić i tak dalej, ale zamiast tego oni w ogóle odwracają sytuację i mówią, hola, hola, no ale czy przypadkiem nie dowalacie się o to, że my uzdrawiamy, a wy nie macie żadnych owoców w Izraelu tutaj, nie?
Aha, aha. Tak.
I tak dalej. Więc zupełnie z innej strony nie wchodzą w ogóle w dyskusję z tamtym, no bo jakby wiedzą, że tamci mają po prostu miliony argumentów i to będzie bitka, tylko pokazują, tutaj Pan Jezus, Pan Bóg działa i czy wy dyskutujecie z tym, że Pan Bóg działa?
Aha. <laughs> Tak. Tak. Tak.
Nie?
Ale numery.
I no.
Tydzień no.
Także oni w ogóle nie wchodzą w dyskusję o dogmatach, nie?
Tak, tak, tak. Tak, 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 tak.
Zauważ, że jakby cały też...
Tylko jakby fakty przedstawiają, nie?
Tak, ale nawet nie, oni się skupiają na owocach ducha i owocach działania Pana Boga, a nie dyskutują o tym, w co kto wierzy.
Aha, aha. Tak, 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 tak. Mhm.
Bo to nie jest w zasadzie istotne w tej sytuacji. Znaczy wiadomo, że istotne jest to, że Pan Jezus zmartwychwstał i tak dalej, jasna sprawa. Natomiast chodzi o to, że teraz mi się jakby przypomniała ta cała nasza dyskusja o ekumenii, nie? O rzeczach, które dzielą, które jakby O których można dyskutować, na których jest wiele argumentów.
Mi w tym momencie też. Tak.
Tylko wydaje mi się, że w ogóle można sobie zawiesić na haczyk te dyskusje do miejsca, w którym one po prostu są i tam, gdzie Duch Święty działa i rodzi owoce i prowadzi ludzi, to myślę, że nie ma co kruszyć kopii, no nie?
Mhm.
I jakby szukać.
Mhm.
Znaczy pewnie taki ruch też jest potrzebny, ale ogólnie taki chłop jak ja, który się średnio zna, i chłop jak ktoś, kto też pewnie ma swoje argumenty i szuka i się zna być może trochę lepiej ode mnie i tak dalej i ma przeciwne jakieś argumenty, jakbyśmy przyszli i się bili na argumenty, no to ma średni sens.
Mhm. Tak.
Ale jak przyjdziemy i razem pomodlimy i Pan Bóg będzie chciał przez to jakby rodzić owoce, to jest super.
Znaczy stary, bo to zdanie, które ty wypowiedziałeś, jakby, że nie, jak to powiedziałeś, że owoce ducha się liczą, a nie rozmowa o dogmatach, no nie?
Tak.
Bo to jest jakby clue, stary, tej rozmowy, która się toczy, czy tych argumentów do tego, czy wchodzić do wspólnego stawania w modlitwie, czy nie stawać razem, no nie?
No. No.
Bo możesz powiedzieć, no gościu, on nie przystępuje do komunii, no to jak my możemy stawać w komunii, no nie?
Tak.
Ale w psalmie jest powiedziane, co prawda do Pana Jezusa i zrobimy teraz trochę naciągane ten, że kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym, więc jeśli Pan Bóg daje pragnienie do serca i mówi stawajcie razem, że może się okazać,
Mhm. Tak. Połączenie. Tak. Wzgardzony stał się fundamentem. No wzgardzony, no to jakby też jest pogarda, nie?
kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym, więc dlaczego my zakładamy, że jakby jeśli Pan Jezus mówi, aby byli jedno, budujmy jedność w Kościele, dlaczego my zakładamy, że ta jedność musi być jakby na wzór wymyślony przez nas katolików?
Aha. Okej, to w pierwszym typ, no. No. Mhm. Znaczy odczytany, bo wierzymy, że on nie jest ten, nie jest wymyślony, ale tak, no rozumiem, że on jest po naszemu.
Możliwe, że, czy tam czy odczytany,
No.
czy tym kamieniem węgielnym, i teraz jeśli stawiamy, że to jest osoba,
Tak.
że tą osobą, no nie, przez którą Pan Jezus objawi nam sposób dojścia do jedności, albo przynajmniej, no nawet to, że nam objawi sposób, czy to nie będzie jakby osoba odrzucona przez nas budujących, nawet w środowisku naszym sądeckim, tu gdzie my to nagrywamy, naszym polskim, tu gdzie to nagrywamy, że nam się wydaje, że hej, no nie, to jest niemożliwe, no nie, żeby z tym człowiekiem stawać razem do modlitwy i razem z nim budować jedność, bo on to czy tamto.
Tak. Mhm.
Rozumiesz?
Tak.
A Pan Bóg, stary, przychodzi i mówi hola, hola, no nie?
Mhm.
Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym, węgłem, rozumiesz? Na tym dopiero wszystko staje. Wiadomo, ten kamień węgielny w przypadku naszym ludzkim musi być dobrze przyciosany, no nie?
Mhm.
Bo gorzej jak ktoś w pyszności swojej w latach młodości jakby sam się nosił jak kamień węgielny i później dostaje docięcie i później dostaje jakby, zaczyna się długotrwałe szlifowanie, no nie?
Mhm. Rozumiem. Czyli się
Długotrwałe szlifowanie.
No, ale to jest bardzo ciekawe, co powiedziałeś, nie?
Mi się wydaje, stary, że właśnie...
Że w tej sytuacji nie o dogmatach, tylko jakby o owocach, o tym, no nie, tak jak chłopaki mówią do tych saduceuszów, no nie?
Tak, ale to w tym pierwszym czytaniu widać, popatrz, że oni nawet, to nawet nie jest, jakby tak przenosząc, jakby jeszcze patrząc na ten obrazek, o którym ty mówisz, no nie? O tym odrzuconej osobie i tak dalej. Że tak naprawdę to jest jakby dalej patrzenie przez dogmaty, nie? W sensie, że ktoś jest odrzucony, nieodrzucony i tak dalej. Jakbyś popatrzył tylko na to, gdzie Pan Bóg działa, nie? Gdzie są owoce Ducha Świętego, gdzie jest pokój, gdzie jest miłość, gdzie jest uzdrowienie, gdzie są, wiesz, gdzie po prostu dzieje się owoce Ducha Świętego i tam szukał bycia z Panem Bogiem i Jego woli, no nie?
Tak. Tak. Gdzie są owoce ducha? Mhm.
W tych miejscach, przez tych ludzi, czy nie ludzi i tak dalej.
Mhm. Mhm.
No to jest wszystko.
Mhm.
I wtedy jakby tak naprawdę można zamknąć oczy na to, czy jeżeli jakby widzimy, że Duch Święty tam jest też, no to nie jest oczywiste, no nie?
Mhm. Mhm.
I nie jest to takie, i wiadomo, że trzeba być mądrym i pokornym, ale wtedy patrzenie na to, czy ktoś jest odrzucony, czy nie jest odrzucony, to w zasadzie nie ma znaczenia, no nie?
Mhm. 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 Mhm.
Znaczenie ma to, bo oni dalej nie dyskutują o tym, w ogóle, wiesz, też nie wchodzą w dyskusję o tym, czy Jezus był Mesjaszem, czy nie był w tym fragmencie, nie?
Tak, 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 tak.
Czy to, czy jakby to, czy tamto. Oni po prostu, takie fakty się wydarzyły. Ukrzyżowaliście człowieka, on jest Mesjaszem, w jego imię dzieją się owoce.
Tak, tak, tak.
Tyle, nie? I jakby ktoś przychodzi, mówi, jakim prawem jakby robicie to, mówicie to czy tamto, o tych czy tamtych dogmatach, a oni mówią, no Jezus działa tu i tu, nie?
Mhm.
Przez Ducha Świętego.
Tak, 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 tak.
Okej, no to jakby nie masz czym dyskutować, no bo jak, wiesz, że jeżeli robicie to w imię Jezusa, a w innym miejscu, jeżeli ktoś mówi nie, to w imię szatana muszą wyrzucać szatanów i tak dalej.
No właśnie. Mhm, mhm.
No i to Jezus bardzo wprost mówi, no nie? Że jakby nie ostanie się dom, w którym jakby gospodarz jest zwrócony przeciw sobie, nie?
To nie jest przeciw... Tak, tak. A z drugiej strony mówi też do tych chłopaków, bo oni tam chcą gonić tego, który w jego imię uzdrawia, no nie?
Tak. A nie jest u nich w ekipie, nie?
Tak, że nie, jeśli nie jest przeciwko nam, to jest z nami, no nie? Czyli, no nie?
Tak. W innym miejscu mówią, przecież jak się dogrywali też w dziejach, nie wiem, czy tutaj nie lecimy trochę za bardzo po bandzie za chwilę, ale w dziejach też jak się zastanawiali, nie?
No, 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 no.
Czy mają dopuszczać w ogóle ludzi nie z tradycji żydowskiej i tak dalej, że przecież nie są z narodu wybranego i tak dalej, to wiem, jak się potoczyły sytuacje i jakie były spiny pomiędzy Piotrem a Pawłem, nie?
Mhm.
O jakby posłannictwo Pawła do pogan, no nie? No.
To jest na inny odcinek.
Tak.
To pomodlimy się, bo nam się już tradycja zrobiła drugoodcinkowa na wspólne modlenie. Tym razem poprowadzi pan Adrian. O co byśmy się pomodlili? O to, aby nas Pan Bóg prowadził w duchu?
Ja bym się pomodlił o to, żebyśmy czytali Ducha, a nie skupiali się i kierowali się owocami Ducha Świętego, tak, a nie szukali
Dokładnie. Na jakichś animozjach.
Dziury wcale.
zgodności dogmatycznej i jakby bili się swoimi przekonaniami. Nie, o swoje przekonania, po prostu. No bo tam jest bitka o przekonania, więc się nie bijmy o przekonania, bądźmy, jeżeli nas budują, to bądźmy w tych budujących przekonaniach.
Amen. Amen.
Niech się Pan Bóg tym posługuje, a prawdę i tak wszyscy się dowiemy, jak z Nim się zjednoczymy, nie?
Czas umierać.
Panie Boże, <laughs> czas umierać. Przyjdź do nas z łaską, której potrzebujemy, aby być jednym w Tobie, aby rodzić dobre owoce i aby się kochać wzajemnie, nie bacząc właśnie na to, czy znamy prawdę w jakim stopniu, tylko będąc coraz bliżej Ciebie. Amen.
Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, teraz zawsze i na wieki wieków.
I Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Amen.
Amen.
Dziękuję.